Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku naszego wideoserialu zapraszającego Cię i zachęcającego Cię do udziału w programie PROSPERUJ jako Coach, który rozpoczyna się w styczniu. A dzisiaj w ramach tych zachęt porozmawiajmy o modelach biznesowych i o ofercie, czyli o Twojej cenie, o stawce, o pakiecie pewnego rodzaju coachingowym. Po co w ogóle nam jest ta wiedza tak naprawdę? Po co w ogóle mówić o biznesie jako o modelu biznesowym, zamiast po prostu zwyczajnie mówić o tym, jak pozyskać klientów i tak dalej. Myślę, że przemyślenie modelu biznesowego dla coacha jest bardzo istotne, dlatego, że co to jest w ogóle model biznesowy? To są po prostu tak zwane ramy Twojego biznesu. To jest taka przestrzeń, która obudowuje Twój biznes i w ramach tej przestrzeni Twój biznes musi się zmieścić tak, żeby się nie rozlewał i żeby się w nim dobrze i miło pracowało. Z jednej strony, żebyś miał czy miała konkretne ramy dla swojej pracy, wiedziała, ile czasu masz poświęcić, ile masz zarobić na tym, jakie czynności będą tam wymagane, a z drugiej strony, żeby ten model biznesowy był dostosowany również do Twoich odbiorców, do Twojej grupy docelowej, do Twojej specjalizacji i dawał to, co chcesz, żeby dawał Twoim klientom. To było bardzo długie zdanie, więc teraz troszeczkę rozbijmy je na części pierwotne. Model biznesowy określa takie parametry, jak z iloma klientami pracujesz. Czy jesteś coachem, który chce pracować z kilkoma klientami, na przykład w pracy indywidualnej z nimi, czy jesteś coachem, który chce mieć pracę grupową i obsługiwać większą liczbę klientów. Lub być może jesteś coachem, który chce bazować na produktach bardziej pasywnego dochodu albo tak zwanej wydłużonej dźwigni handlowej, gdzie obsługuje klientów przede wszystkim poprzez jakieś czy duże seminaria, czy spotkania, czy książki, e-booki i kursy i tak dalej. Także tak, po pierwsze ilość klientów, liczba klientów. Po drugie, jakie dochody chcesz ze swojego biznesu mieć? Wiadomo, że chcemy mieć jak największe. Z drugiej strony z każdym z tych modeli łączą się pewne ograniczenia i pewne parametry, o których po prostu jest warto wiedzieć. Po trzecie, z tymi modelami biznesowymi łączy się również ilość Twojej pracy, ilość pracy z klientami bezpośrednio versus ilość Twojej pracy marketingowej, administracyjnej, tworzenia produktów i tak dalej.
Są inne podziały, inne proporcje i łączy się to również z Twoim stylem życia tak naprawdę. Czy chcesz pracować dojeżdżając gdzieś tam do kogoś daleko, na przykład na seminaria, czy wolisz mieć coaching wirtualny, czy w ogóle wolisz pisać i bardziej występować tylko czasami gdzieś tam z klientami. Także tutaj jest bardzo dużo rzeczy, które trzeba byłoby wziąć pod uwagę, żeby rozumnie i rozsądnie sobie model wybrać. Modele biznesowe dla coachów to jest przede wszystkim oczywiście coaching indywidualny, od którego większość coachów zaczyna i ja zresztą uważam, że bardzo słusznie, dlatego że coaching indywidualny naprawdę uczy nas bardzo głęboko i bardzo dużo na temat tego, czego nasi klienci potrzebują, jak z nimi pracować i bardzo często wnioski, które wyciągniesz z coachingu indywidualnego, pracując na przykład przynajmniej przez rok w ten sposób, są bardzo przydatne w budowaniu programów grupowych, w budowaniu kursów online, produktów pasywnego dochodu, pisaniu książek i całej reszty. Także po pierwsze to jest coaching indywidualny. W takim modelu pracujesz dużo z klientami bezpośrednio, prawda? Nie potrzebujesz mieć tak naprawdę stworzonych produktów pewnego rodzaju lub materiałów konkretnych i tak dalej. Z kolei kolejny etap albo kolejny sposób pracy to jest coaching grupowy, gdzie pracujesz z kilkoma osobami lub nawet kilkunastoma osobami jednocześnie coachingowo w grupach, ale tam już musisz mieć przygotowany pewien program, zadbać bardzo o logistykę i więcej czasu spędzasz tak naprawdę pracując w swoim biznesie nad tworzeniem tego wszystkiego, układaniem i marketingiem również. Może być również model seminariowy, taki, gdzie spotykasz się głównie z klientami na przykład kilka razy do roku czy co miesiąc, po prostu robiąc duże seminaria albo duże konferencje, albo duże prezentacje i po prostu inspirujesz, motywujesz, to jest po prostu tak, ja to nazywam często modelem Tony Robbinsa. Są jeszcze inne modele klubowe, można zresztą te modele bardzo mieszać w różne konstelacje. Wybór tego modelu, w programie PROSPERUJ jako coach pracujesz nad wyborem i nad doszlifowaniem tego. To nie jest tylko kwestia wyboru, bo większość i tak coachów wybiera coaching indywidualny na początku, ale to jest również zaplanowanie kolejnych swoich etapów rozwoju i również ułożenie sobie w tym swoim wybranym modelu dokładnie ile masz zarobić, ilu masz mieć klientów, jaki masz mieć marketing do tego, aby tą praktykę wypełnić i żeby wypełniała się cyklicznie, czyli żeby nigdy nie było takich sytuacji, że nagle masz za mało klientów i za mało pieniędzy zarabiasz. I jak to zrobić, żeby to ogarnąć również czasowo, organizacyjnie, energetycznie, żeby starczyło ci na to energii, czasu, sił i żeby to wszystko jeszcze było przyjemne i miłe dla ciebie do pracy i można było jeszcze połączyć z życiem rodzinnym i z dbałością o siebie.
Oczywiście z każdym z tych modeli łączą się ceny, które musisz wybrać i tu jest zawsze bardzo dobre pytanie, ile powinien kosztować coaching. Jeżeli chodzi o coaching indywidualny, no to ceny oczywiście bardzo różne na rynku. Od czego zależy wybór ceny? Wybór ceny zależy przede wszystkim od tego, kim jest Twoja grupa docelowa. Jeżeli są to ludzie bardziej majętni i stać ich na coaching za wysokie stawki, to tak, ale jeżeli są to studenci, czy nie wiem, samodzielne matki, samodzielnie wychowujące dzieci, może być inaczej. Zależy od tego, jakie ty masz doświadczenie coachingowe i na ile się czujesz wart czy warta. Zależy od tego, jakie masz doświadczenie biznesowe, bo im więcej nauczysz się na przykład w programie PROSPERUJ jako coach prowadzenia biznesu i to ci dobrze idzie, tym wyższe stawki możesz sobie pozwolić proponować. Zależy to również od tego, czy chcesz pracować na przykład z kilkoma wysokopłatnymi klientami, czy z większą liczbą klientów, może niżej płatnych, ale po prostu rozszerzyć swoje usługi. Także tutaj parametrów jest oczywiście sporo. I w modelach coachingowych, w modelach biznesu coachingowego ceny najwyższe za coaching są oczywiście za coaching indywidualny. Mniejsze ceny klienci zazwyczaj płacą za coaching grupowy. Jeszcze mniej zapłacą za przybycie tylko i uczestniczenie w seminarium, czy w jakimś nawet całodziennym warsztacie, a jeszcze mniej oczywiście kosztują produkty pasywnego dochodu, z tym, że możemy ich więcej sprzedać. Także tutaj jest bardzo dużo parametrów do przemyślenia, do rozpracowania, do rozliczenia. Zapraszam Cię do tego, żeby pomyśleć o tym. I oczywiście zapraszam do programu PROSPERUJ jako coach. Nadal jeszcze trwają zapisy, nadal jest jeszcze kilka wolnych miejsc. Zaczynamy od stycznia. Do usłyszenia.